Siema cuda, moi drodzy, miesiąc minął od kiedy byłam tutaj ostatni raz, więc najwyższa pora, żeby do Was wrócić, zupdate'ować Wam dietę keto, na której jestem od prawie pół roku, podzielić się z Wami moimi doświadczeniami. I fakt, że było mnie tutaj mało, a właściwie nie było mnie tutaj, wiąże się też z tym, że było mnie mało na Instagramie i ogólnie mało w internecie, więc powiem Wam szczerze, że powrót i mówienie do kamery zajmuje jakby więcej czasu i wymaga, sprawia więcej trudności niż to było dwa miesiące temu czy miesiąc temu, więc yy, nie wiem, czy to, co teraz nagrywam, wrzucę gdziekolwiek. W każdym razie traktuję to jako trening i rozgadanie się przed kamerą. Yy, Być może ten odcinek będzie wymagał ode mnie więcej czasu. Spróbujmy, zobaczymy. Zapraszam. Sorry w ogóle, że tak Ci wsadzam łeb w ekran, ale nie mam jeszcze mikrofonu, a chciałabym, żebyś mnie dobrze słyszała, słyszał. Także sorry, że nie daję Ci przestrzeni w tej naszej relacji. Jestem gotowa na to, żebyś nazwała ją toksyczną w związku z tą bliskością, ale mam nadzieję, że od kolejnego filmu będziemy mogli się trochę zdystansować. A póki co przechodzimy do głównego tematu keto. Jeżeli jesteś w ciągu pierwszego roku na keto albo zastanawiasz się nad y, tą dietą, to myślę, że ten film Ciebie zainteresuje. Ja jestem niecałe pół roku na keto, dużo się uczę, dużo błędów popełniłam, za niektóre słono zapłaciłam, a żebyś Ty mógł zaoszczędzić i czasu, i zdrowia, to korzystaj z moich błędów. Jakie zmiany wprowadziłam w ostatnim miesiącu? Główną zmianą, jaką, jaką wprowadziłam, jest zmiana proporcji spożywanych tłuszczów. Wcześniej na początku jadłam głównie tłuszcze nasycone, czyli mięso w dużej ilości, masło, smalec i tym podobne. Aktualnie część tych tłuszczów zmieniłam na tłuszcze nienasycone, jedno- i wielonienasycone, czyli ryby, orzechy, oliwę z oliwek, ryby, nie wiem czy wspominałam, i tutaj jem ryby tłuste typu śledzie, łosoś i też małe ryby, które mają mniej metali ciężkich, jeżeli ktoś się ich obawia, na przykład szprotki lub sardynki. I Więc to jest pierwsza zmiana. I dlaczego tę zmianę wprowadziłam? Wprowadziłam ją ze względu na to, że w książce Dobropolskiego, którą przeczytałam w ostatnich tygodniach pod tytułem Ketoza dwa, wyczytałam, że tłuszcze jedno- i wielonienasycone są bardziej ketogenne niż tłuszcze nasycone, czyli jest łatwiej e, utrzymać ketozę, spożywając właśnie te tłuszcze, czyli możesz nawet spożywać więcej węglowodanów, zachowując wysoki poziom ketozy, bądź też bardziej uciąć tłuszcze, utrzymując ten stan ketozy. A tak naprawdę na tych dwóch aspektach powinno nam zależeć, będąc na ketozie, czyli właśnie na zwiększaniu węglowodanów. Po co? No przede wszystkim po to, żeby ta dieta była łatwa w utrzymaniu, żeby ona nie była restrykcyjna, eliminacyjna, tylko po prostu, żeby ograniczać te węglowodany względem takiej diety wysokowęglowodanowej, ale jednocześnie, żeby to też nie było dla nas rezygnacją z przyjemności. Po drugie, żeby ta dieta była odżywcza, żeby można było dostarczać sobie różnego rodzaju witaminy, minerały. Oczywiście mięso, mięso jest super źródłem witamin i minerałów. W każdym razie też warzywa czy, czy owoce sezonowe też dobrze jest spożywać. Więc to jest pierwsza, pierwszy cel, do którego powinniśmy dążyć na diecie keto. No a druga, drugi cel, no to bardzo często na keto przechodzimy po to, żeby schudnąć. No i nie ukrywam, że ja też mam taki cel, żeby te dwa trzy kilo mi spadły. A żeby to zrobić na diecie keto, to trzeba ucinać tłuszcze, pozostając w ketozie. No a właśnie dzięki temu, że spożywamy więcej tłuszczów wie-, wielo- i jednonienasyconych, to możemy właśnie te tłuszcze ucinać, zachowując stan ketozy, czyli redukujemy. Pozostając jeszcze przy temacie tłuszczów, to wprowadziłam też oleje M C T do posiłków i spożywam dwie łyżki oleju M C T dziennie. Po prostu wypijam po, po łyżce do śniadania i łyżkę do, do obiadu. Olej M C T zwiększa ketogenność posiłków, czyli znowu to samo, co robią tłuszcze nienasycone.
Pozwalają zjeść więcej węglowodanów, pozostając w ketozie, czyli dietę mamy bardziej zróżnicowaną, mniej restrykcyjną, bardziej sycącą, bo możemy jeść więcej błonnika, o którym też będę mówić, a dodatkowo też e, możemy pozostać w stanie ketozy, ucinając właśnie inne tłuszcze, a właśnie żeby zredukować na keto, to ostatecznie będziemy właśnie ucinać te tłuszcze, czyli zostawiamy białko na odpowiednim poziomie, węgle tak właśnie, żeby, żeby pozostać w ketozie, to jest kwestia indywidualna, jak tam się nam uda, no ale właśnie żeby zredukować, no to redukujemy, ucinamy tłuszcze. A dzięki temu, że spożywam olej M C T, czyli jedno, e, średnio nasycony, to właśnie, e, jest mi to e, łatwiej utrzymać. No i druga zmiana, którą mogłam wprowadzić dzięki tej pierwszej zmianie, to jest zwiększenie podaży błonnika. E, codziennie jem od mniej więcej piętnastu do dwudziestu paru gramów błonnika, e, i dzięki temu moje posiłki są bardziej syte. Dzięki temu łatwiej jest mi, e, dążyć do celu, który sobie założyłam, czyli właśnie utratę tych kilku kilogramów, bo e, nie jestem głodna między posiłkami, mam długie przerwy między posiłkami, jestem w stanie utrzymać okno żywieniowe, o którym też będę wspominać. E, I główne źródła tego błonnika, no to są oczywiście warzywa, a tych warzyw mogę jeść więcej dzięki temu, że moje posiłki są bardziej ketogenne ze względu na tę pierwszą zmianę, o której wspomniałam. I jakie jem warzywa? Cukinię, seler, brokuł, em, jak się nazywa to fioletowe? Mm. No nieważne, to co się często jako emotikonkę wkleja, nie wiem po co zupełnie. E, więc głównie zielone warzywa, no to fioletowe, e, warzywo, e, którego nazwy nie pamiętam teraz. I robię sobie też regularnie chlebek keto. I tutaj pewnie się odezwą, e, głosy, że o, keto, keto oszukańcze, e, dania. E, chlebek keto jem na bazie i robię na bazie pestek słonecznika, które są super źródłem błonnika, i, e, babki jajowatej, która też właśnie jest bardzo dobrym źródłem błonnika na diecie keto. No i właśnie dzięki temu, że ten błonnik, e, w mojej diecie zwiększył, zwiększył się, jestem bardziej najedzona, em, dłużej syta, no i też, e, wspieram pracę moich jelit, nie rozleniwiają się one. Wiem, że są zdania podzielone, czy błonnik jest potrzebny w diecie, czy nie. Ja, e, po pierwszych miesiącach diety keto na bardzo niskim błonniku mogę stwierdzić, że dla mnie przy moich zdrowych jelitach, co jest też istotne, lepiej się czuję, e, w momencie, kiedy mam tego błonnika w diecie więcej. Jeżeli macie problemy jelitowe, no to wiadomo, że to jest to kwestia indywidualna. Ja się z Wami dzielę moim doświadczeniem jako osoby zdrowej metabolicznie. I ostatnia, e, ostatnia moje, moi drodzy, zmiana, o której dzisiaj powiem, bo już słońce zachodzi, a nie chcę nagrywać przy sztucznym świetle. Jak widzicie, wyglądam, jakbym nagrywała kalkulatorem, ale ważne, żeby dźwięk się zgadzał. Więc ostatnia zmiana, którą mogłam wprowadzić dzięki tym pierwszym zmianom, to jest okno żywieniowe. I ja już wcześniej wprowadziłam okno żywieniowe, przy czym e, teraz jem wcześnie, to jest tak zwane okno E T T R F, czyli wczesne okno żywieniowe. Śniadanie jem w granicach ósma, ósma trzydzieści i faktycznie ostatni posiłek jem o tej szesnastej, szesnastej z minutami, e, więc jest teraz godzina siedemnasta, już jestem po kolacji. E, nagram do Was ostatnie zdania e, i polecę na spacer i następny posiłek zjem dopiero jutro. I dzięki temu, że zapraszam Was oczywiście do, do, do dyskusji, do rozmowy w komentarzach, bo wiem, że zdania są podzielone, czy omijać śniadanie, czy nie. Ja idę tym rytmem chronobiologii. Rano trenuję na czczo, około, około szóstej rano i o mojej aktywności fizycznej aktualnej powiem Wam już w oddzielnym odcinku, bo o tym więcej Wam opowiem. Ale ćwiczę rano na czczo, później koło ósmej trzydzieści jem śniadanie i dzięki temu idę spać z pustym już żołądkiem. Już wszystko, co miałam przetrawić, przetrawiłam. Dzięki temu też mam, mam o wiele lepszy sen, regeneruję się o wiele szybciej, faktycznie budzę się przed budzikiem i tylko czekam, aż budzik zadzwoni, żeby, żeby wstać dopiero. E, więc działam zgodnie z chronobiologią, e, stosuję okno żywieniowe, e, nie ma, e, nie mam problemu z tym, żeby o szesnastej trzydzieści skończyć ostatni posiłek i już okno, zamknąć okno żywieniowe. Jeżeli dla Ciebie jest to nie do pomyślenia, żeby tak wcześnie skończyć jeść, to etapami przesuwaj te okno żywieniowe i zobaczysz, że to przyjdzie samo. No i o, na koniec, bo już y, mrok się robi na dworze, e, jakie to przyniosło efekty? Moi drodzy, dzięki temu, że wprowadziłam te zmiany, e, jest mi o wiele łatwiej utrzymać dietę keto. E, widzę, że Nie zatrzymuje mi się woda w organizmie, nie podjadam. No i co najważniejsze, waga spada i nawet mimo to, że mam dzisiaj pierwszy dzień okresu i zazwyczaj przed okresem puchnę i, i, i moja waga rośnie, to dzisiaj stanęłam na wadze i mam równo kilogram w dół względem wagi sprzed tygodnia, więc jest to duży sukces, bo to znaczy, że po okresie ta waga jeszcze będzie niższa. Także ja jestem mega zmotywowana, wreszcie czuję, że znalazłam odpowiednią drogę dla mnie, czyli keto śródziemnomorskie, E T R F, czyli wczesne okno żywieniowe i ciekawy wątek, zamieniłam sport na aktywność fizyczną. A o tym w kolejnym odcinku. Zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Dajcie znać, na jakim etapie keto Wy jesteście, czy, czy już czujecie się jak w domu na, na tej diecie, czy jeszcze popełniacie błędy, wyciągacie z nich wnioski, czy, czy może jeszcze się po prostu zastanawiacie nad tą keto, no bo słyszeliście, że jest ona taka restrykcyjna. Ja chcę Wam pokazać, że nie jest restrykcyjna, może być naprawdę smaczna, sycąca, urozmaicona i jeszcze raz smaczna. A ja kończę na dzisiaj i idę nabijać kroki, bo rozpiera mnie energia. I życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, buziaki i mam nadzieję, że jeszcze szybciej do zobaczenia niż po ostatnim filmie.